Ja nie wiem, oni to jest, nie wiem, co oni pingują. Go kill Darta. O! To jest pojeb, to jest pojeb, to jest pojeb. To jest pojeb, kurwa, to jest pojeb, to jest pojeb, to jest pojeb! Kurwa, ale dobrze to zrobił jebany, co? <laughs> O. Hate it well. No wiecie co, chyba powinienem po prostu stanąć tutaj i go bejtować, nie? Prawo, lewo. Bo stąd miał łatwiejsze wychylenie niż z tych skałek, nie? No ale dobrze to zrobił, no.